E, druga książka z jednej przesyłki e, z Aurora Crate. Dlatego nie jest w pudełku. Dobierzmy się do tego. Dobra, najpierw tu. Teraz, teraz koperta. Będziesz stała, będziesz stała. Dobrze. Dobra, wszystko. Wszystko. No to lecimy po kolei. Naklejka z fragmentem artu. Tutaj mamy naklejkę z autografem, czyli bookplate'a. Zakładeczka do książki z artami. Kolejny art do książki. I kolejny. Dobra, to teraz sama książka. Najpierw pozbędziemy się bibułki. Teraz pozbędziemy się folii. Ja nienawidzę tych folii. Dobra. Obwoluta. Jaka to jest folia? To jest różowa folia albo fioletowa. Hmm. Tak patrząc na wprost, to równie dobrze mogło być czarna, póki światła nie złapie. Eee, obwoluta. Podoba mi się, że nie ma tutaj żadnych artów postaci. I tył, i brzeg. Brzeg mi się podoba. Bardzo w moim stylu. Góra i dół ciągnie się cudownie. Dobra, teraz zaglądamy dalej. Najpierw pod obwolutę. Pod obwolutą mamy arta na całości, a twarda oprawa to jest ten sam art, który był pod obwolutą, w sensie po wewnętrznej stronie. Wyklejki. Raz, ten fragment już widzieliśmy na małej naklejce. I dwa, o szkoda, myślałam, że tu będzie jakiś inny. To samo. Night of Death and Flowers, Content Warnings, playlista, Pronunciation Guide. Początki rozdziałów. Drobne zdobienia. Tu i tu, różne w zależności od bohatera. Wygląda na to, że mamy dual P O V. Jeszcze jakiś słowniczek o autorce i żadnych bonusów. Tak się prezentuje książka. W obwolucie i z brzegiem bardzo ładna. Arty postaci na oprawach, nie mój konik.